Ten twój mały chłopiec, Mario. Czy ty wiesz, że te stópki dwie po wodzie? Wiesz, że pewnego dnia przywróci wzrok ślepemu Mario, czy ty wiesz, że twój synek ma wybawić nas on? naprawdę jest maleńki twój bohater. Mario, czy ty wiesz, że pewnego dnia rządzić będę? Śpiące w twych ramionach.